Dzień dobry. Jest godzina sobie, o, piąta dopiero. Spoko. Ja sobie mm, przeglądam, znaczy ja już jestem w sumie po całej nocy i nawet no troszeczkę więcej niż nocy takiego siedzenia. Ja chciałem wam po prostu pokazać <laughs> taki czubek, czubka, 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 czubka góry lodowej. No bo podobnie jak no chyba wszystkich zaskoczyło to, że bardzo blisko naszej granicy rozgrywają się takie dramaty jak agresja Rosji na Ukrainę. I po prostu no mnie trochę zatkało, ale tak sobie pomyślałem, że ostatnio ganiałem przecież złych ludzi, to czemu teraz też nie poganiać się? Dobra. Ten wpis się będzie składał z dwóch części. Pierwsza to jest... E, no ja sobie siedzę na tym, na wirtualnej Polsce, oglądam, co się dzieje. Ale popatrzcie, co się dzieje z mm, rublem. Teraz jakoś, no dziewięćdziesiąt pięć pięćdziesiąt jeden, ale to już jest y, kurs na zamknięciu. I myślę, że dzisiaj, o ile w ogóle giełda ruszy, nie? Ale to zaraz, MOEX, tak zwany Moscow Exchange, to myślę, że dobije tak do dwustu i to wtedy już będzie, <laughs> no słabo Rosja będzie miała. No, ale po pierwsze Kreml sobie działa? Nie działa. Ale coś się dzieje, bo jeszcze, nie wiem, piętnaście minut temu nawet kłódki nie było, nie? Czyli tam coś tam ci ludkowie próbują robić. Co jest fajne, nie? Pewna grupa ludzi, nie wiem, nie znam, sobie jakieś, nie wiem, półtora dnia temu kremlin kropka R U. Ja sobie akurat, ja sobie akurat siedziałem i oglądałem StarCrafta, nie? Tak więc nie wiem, co się stało. Prawdopodobnie był jakiś D D O S, nie? Czyli Distributed Denial of Service. No cóż, zdarza się.
A MOEX to jest właśnie strona giełdy tej całej moskiewskiej. Co się tam stało, też nie wiem. Ale też prawdopodobnie strasznie dużo pingów szło. I coś się mogło stać. Nie wiem, co się stało, ale nawet się nie próbuję domyślać. A czy byłem tego świadkiem? Również nie. Ja tam najwyżej robię małe rzeczy, nie? Nie robię aż tak dużych. No, jeszcze jest sobie coś takiego jak R T kropka com, dawna Russian Today, czy tam Russia Today. To też przydałoby się, żeby zniknęło, nie? O dziwo działa tutaj w Polsce. Russian Military Attack on Ukraine, how we got there. I to jest właśnie ich jak gdyby od dupy strony taka wizja, nie? Czyli co też oni zrobili sobie straszne. To po prostu jest tak głupie tłumaczenie. To nie my, to nie my i to nie moja ręka, nie? Jak to złodziej się tłumaczy. Ale nie wiem, czy jest sens takiego sobie mieszania w głowie, nie? Bo tutaj to, to jest strasznie głupie. No i myślę, że ten kurs dzisiaj tak do dwustu dojdzie. O ile w ogóle giełda wstanie, nie? Wątpię. No i tam jeszcze kilka innych stron nie działa, nie? No i teraz w drugiej części pokażę wam, bo tutaj na, na pasku mam taką jedną, takie coś a la cebulę, nie? Tutaj tam nisko. A zaraz. Jest sobie tor project kropka org download, gdzie sobie można, można sobie pod Windowsa sobie, no taką przeglądarkę specjalną, ale to wam zaraz ją pokażę, nie? Sobie ją ściągnąć, no pod Linuxa, ale generalnie z, z takich Linuxowych To polecam sobie. Ja mam na pendrive'ie, nie? I znaczy jest na drugim komputerze teraz, tak troszeczkę jeszcze. Ale Kali jest bardzo fajnym tym systemem operacyjnym. Wiecie, spodoba się wam, tylko że ma dużo takich fajnych, no, na, narzędzi. No znowu też nie chcę mówić tak zbyt dużo, nie? Ale w każdym razie ten, jak ktoś się interesuje bezpieczeństwem, to Kali Linux, tak. Dobra, to było na tyle w tej części. Okej. No i my jesteśmy na stronce, znaczy na stronce, w przeglądarce takiej specjalnej, właśnie tej Tor, i która no pokazuje tą brudniejszą część internetu. Jak sami widzicie, różne underground markety, ale to są te, to są, no można sobie broń kupić, nie? Forum jakieś, nie? Można sobie Hitmana sobie wynająć, drugstore. Przychodzi do paczkomatu. To po prostu się niczym nie... Tam jakieś hackingi, nie? Dobra, ale my nie o tym. Jest sobie sobie Torch. Bardzo dobra przegląd, bardzo dobra wyszukiwarka, bo normalnie jest DuckDuckGo. Tylko że DuckDuckGo się różni tym, ta wbudowana przeglądarka w tą, to znaczy ta wbudowana wyszukiwarka w, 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 w przeglądarkę, tym, że no ona też pokazuje z tej normalnej, z tego czystego internetu, nie? Clearnetu pokazuje różne wyszukiwania, a Torch to tylko i wyłącznie pokazuje onionki, nie? Bo wszystkie te, wszystkie te, no, ciężkie, e, ciężkie P, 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 P strony mają właśnie torczowe, torczowe rozszerzenia. No i sobie mamy tutaj jakieś P, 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 P. O, Onion Daniel List. No i tutaj mamy różne sobie różne linki.
Dumpy, nie dumpy. Można sobie kupić prawdziwe pieniądze. Można sobie z jakiegoś hakera sobie wynająć, co robi DDoSy, tracking, fraudy i tak dalej. Drug Empire. Broń kupić, nie? Jak w normalnym sklepie. Jakieś te Bitcoin wallety, fixed matches jakieś, tylko że jeżeli chodzi o to, to free offers. Zaraz zobaczymy. Z ciekawości czystej. No i są tutaj różne mecze, które sobie można kupić za dziewięćdziesiąt dolców na przykład, nie? Czy siedemdziesiąt pięć. Dziwne. Dobra, ale my nie o tym cały czas. My nie o tym, bo mm, jest sobie taka stronka Defcon Hacking, na której możecie się zapoznać z różnymi najnowszymi, w miarę na najnowszymi, tylko takimi no znanymi przez wszystkich ludzi technikami, ale przy użyciu... O, nawet są toole, dokładnie. Come on. Jakieś toole do pen, pentestingu, nie? Dodatkowe browsery, metasploity, czyli różne... A, okej. Czyli jak mamy dotnetową aplikację, to na przykład można sobie dotnet payloadsy wycisnąć w tę aplikację na przykład. Co jest co, to payloads to jest taki kod, którym, którym możesz a, różne rzeczy uruchamiać albo sobie ściągać na przykład toole, które wykrzaczą jakiś system, serwer, te sprawy. No różne, no, różne engine'y dziwne. Nie, bo teraz większość tych, większość tooli, o, DriveSploit do Metasploita. Dużo jest fajnych tooli, tylko że ja po prostu, no, No. No, w każdym razie ten, dzisiaj się bawiłem świetnie. Wiecie, każdy, każdy, e, każdy p, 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 pomaga jak może, nie? I w zależności od swoich sił i środków, nie? Tu na przykład w Zabrzu też jest zbiór, czy tam w każdym innym większym mieście jest zbiórka e, różnych darów, niedarów dla Ukraińców. Warto też się przejść na jakąś, e, na jakąś manifestację, nie? No ale jak ktoś chciałby swych sił w czymś takim, to czemu nie? No i Tor też jest w miarę bezpieczny, bo przecież teraz jaki mam adres I P, nie? Czyli jak po prostu wyglądam, jak po prostu wyglądam Tor Exit Node. Ja teraz jestem widziany przez zewnętrzne komputery. Moje połączenie jest widziane jako wykonywane z Turcji, nie? Tak więc... A mogę też, jak sobie wezmę tutaj, nacisnę New Tor for this site. Agree. Robię sobie. No co on mnie nie widzi? Czemu tak? What is my I P? Cały czas Turki. Dobra, no to nowa identytacja. Ok, i New Identity, jak się naciśnie, to wtedy masz restart przeglądarki, dlatego mi wywaliło capture, bo sobie zrobiłem capture przeglądarki. I sprawdzamy jeszcze raz. What is my I P? O proszę. Tym razem jest to New York City. No i tak to działa, tak to działa. A czasami można zagnieździć, plus jeszcze dodać V P N-a, nie? To już w ogóle macie bajabongo. Plus jeszcze jakieś proxy, nie? To już w ogóle można się bawić, nie? Dobra ludzie, to chyba tyle, nie? Taki wpis, żeby pokazać, no też takie, znaczy wstęp do pentestingu, o, o tak. I, i że też, no każdy powinien wspierać Ukrainę tak jak tylko może. Dobra, trzymajcie się, hej.